Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Monika. Zapraszam na interwał, krótki trening interwałowy. Zrobimy sobie rozgrzewkę, potem lecimy trzy serie po pięć ćwiczeń. Krok dostawny i dodaj ramiona. Hop, do tyłu, obydwie ręce. Trening jest bardzo prosty do wykonania. czterdzieści sekund praca, dwadzieścia sekund jest odpoczynku. Do przodu. Szeroko, wąsko. Do ćwiczeń potrzebna będzie mata, bo będą pompeczki. Kolano do góry. Z wydechem hop i hop. Super. Wstajemy, krążenie biodrami. I drugi kierunek. Świetnie. Zejdź do przysiadu, chwilę rozciągnij nogi, łokciami się rozpychamy. Trzymamy parę sekund. Do góry. Pięta do pośladka, rozciągamy chwilę nogę. I druga strona to samo. Startujemy za trzydzieści sekund. Możemy jeszcze chwilę się rozciągnąć na jedną stronę i lecimy na drugą stronę. Pierwsze ćwiczenie będą pajacyki. Bardzo szybka praca, czterdzieści sekund, pajacyki. Ok. Ostatni łyk wody, kto potrzebuje, i lecimy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zwykły pajac bardzo szybko. Skup się na oddechu. Trzymaj prostą sylwetkę. Góra, dół, ręce. Jeszcze piętnaście.
Dawaj, dawaj. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Dobrze. Drugie ćwiczenie, przysiad. Hop i ręce nisko, kolana na zewnątrz. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i lecimy. Równo oddech, zawsze równy oddech z ćwiczeniami. Pupa jak najniżej. Staraj się nie garbić, nie opuszczać za nisko pleców, tylko opuszczamy całą sylwetkę. Od pupy w górę już lecimy równo do dołu. Jeszcze trzy i dwa, jeden. Dobrze. Skip A, czyli kolana do góry. Staraj się mieć prostą postawę i podnosimy jak najwyżej nogi. Trzy, dwa, jeden i go. Pierś do przodu, dziewczyny, prosta postawa. Równe tempo. Trzy, dwa, jeden. Dobrze, lecimy pompki. Z tym, że chciałabym, żebyśmy, jak jesteśmy nisko klatką, to robimy jeszcze takie, taki pulsik w dole. Ja robię, robię pompkę na kolanach. I dawaj. Hop, hop i do góry. Pulsik i do góry. Dobrze. Jeszcze nisko klatka i z wydechem się odpychamy od ziemi. osiem sekund.
Dwa, jeden. Brawo. Zostajemy na dole. I ostatnie ćwiczenie. Nożyce. Nożyce góra, dół. Połóż się. I teraz nogi, uwaga, czas, start. Oddychaj, oddychaj. Jeszcze. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden i zero. I mamy przerwę czterdzieści sekund. Łapiemy oddech. Trening krótki, ale, ale męczący, intensywny. Jeszcze dwadzieścia, więc już powoli możemy wstawać i sobie powtórzymy dwa razy. Pajacyki możemy zrobić teraz na przykład ręce dół, góra, żeby było ciut inaczej. Uwaga, start. Równe tempo, rytmiczne tempo. Dawaj, dawaj, nie zwalniaj. Cztery, trzy, dwa, jeden. Przerwa. Ćwiczenia w seriach powtarzanych też mają swoje plusy, że nie masz co chwilę czegoś nowego, tylko już znasz to ćwiczenie i jest ci łatwiej zrobić. Nie tracisz czasu na, na skupieniu się, co to za ruch, tylko już lecisz, bo wiesz, co się będzie działo. Nisko klatka, hop, znaczy opuszczasz w dół całe ciało. Dawaj, dawaj. Pilnuj kolan.
dziesięć sekund. Ostatnie. I jeszcze jedno powtórzenie. Dobrze. Skip. Kolana. Działamy. Trzy i dwa i jeden. Ten trening idealny albo dla początkujących, albo dla tych, którzy czasu nie mają za dużo na ćwiczenia. Trzy, dwa i jeden. Pompki. Ręce rozstawiamy szerzej niż ramiona. I pamiętaj, dodaj puls. piętnaście sekund. I trzy, i dwa, i jeden. Na plecy. Nożyce. Jeżeli ciężko jest, jak są nożyce, jak są nogi nad ziemią, to trochę wyżej będzie zawsze łatwiej. Trochę wyżej, kiedy są one uniesione. Dla bezpieczeństwa też odklejamy łopatki do góry, ale zawsze, ale to zawsze tutaj te lędźwia, plecy, dół pleców musi być na macie. Dawaj, dawaj, dziesięć sekund tylko.
Trzy, dwa, jeden. Brawo. Jak wstajemy najlepiej z kołyski. Parę głębokich wdechów i lecimy z ostatnią częścią. dwadzieścia sekund. Do startu samych ćwiczeń zostało nam pięć minut. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i pajac. Proste plecy. cztery, trzy, dwa, jeden. A. Takie krótkie treningi z pozoru są niepozorne, bo właśnie im krótszy, ja tak mam, <laughs> że tym szybciej ćwiczę. A potem człowiek taki zalany potem, mimo że to trwało tak krótko. I dawaj. I hop. Ale o to chodzi w interwałach, żeby pracować bardzo szybko. I dziesięć sekund. Dwa, jeden. Skip A. Jeżeli to ćwiczenie jest bardzo trudne, to bieg w miejscu, czyli niżej te kolanka. Trzy, dwa i jeden. Ręce są ugięte, dodaj pracę. Łokcie do tyłu, dłonie do góry, hop, hop.
Osiem. Na dół pompki. Wzmacnianie rąk. Klatki rozciąganie. Też plecy pracują. Brzuch. I dawaj. Trzy i dwa i jeden. Pamiętaj puls. Jeżeli będziesz miała ręce wąsko, to jest to trochę trudniejsze, ale bardziej angażuje właśnie Twoje mięśnie, a ręce szeroko sprawiają, że to ćwiczenie jest po prostu łatwiejsze. Jeszcze pięć, dwa, ostatnie powtórzenie. Dobrze. I ostatnie ćwiczenie. dziesięć sekund i nożyce. I trzy, i dwa, i jeden, i start. Najlepiej jak najniżej ziemi, ale jeżeli czujesz, że to za mocno, to wyżej. Wyżej, wyżej, wyżej. dziesięć sekund. Wytrzymaj do końca. Pięć, jeden. Brawo. Pięknie, powoli wstajemy. Unosimy, unosimy rękę i dociskamy ją. Tutaj trzymając na wysokości łokcia, prostą rękę dociskamy do siebie. Czuć. Druga. Spleć dłonie w koszyczek. Na zewnątrz wywijamy dłonie i skłonik do boku. Do drugiego boku. Stopa do pośladka.
Kolano do klatki. Zmiana nogi. I teraz właśnie zaczyna się ten moment, że pot wlewa się strumieniami i będzie się jeszcze wylewał, bo kalorie będą się jeszcze spalać po treningu. To jest zaleta interwału. I kolano do siebie, do klatki. I odłóż nogę. Ja Ci bardzo dziękuję. Daj znać w komentarzu, jak się ćwiczyło. Widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia.